Witam w kolejnym odcineczku z gry Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia pięć. Dzisiejszy odcinek zaczynamy sobie od skrótu kontynentalnego Lahti K sto szesnaście, potem dwa razy Puchar Świata Trondheim K dziewięćdziesiąt i Trondheim K sto dwadzieścia cztery i na koniec zrobimy sobie jeszcze jeden skrót kontynentalny Kuusamo K sto dwadzieścia, bo już nie będzie Pucharu Kontynentalnego w tym sezonie. Zanim zaczniemy, standardowo zapraszam nowe osoby do zostawienia subika i pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry. I zaczynamy. Sponsora mamy na ostatni konkurs, także nie wiem, na co by sobie tutaj wziąć. Może na hunterki sobie wezmę, żeby mieć szybciej tego trenera. A teraz lecimy na skrót kontynentalny Lahti K sto szesnaście. Jak zwykle zobaczmy sobie kawałek animacji tej skoczni, ale tutaj kibiców przyszło. Duże trybuny. Bardzo fajna skocznia Lahti. Oczywiście mnóstwo już razy na niej skakaliśmy. Jaki tu jest rekord? To jest dobre pytanie. sto dwadzieścia osiem metrów mój rekord osobisty. W kwali-, kwalifikacjach bardzo ładny skok. sto dwadzieścia siedem i pół metra. Oj, teraz się słabo odepchnąłem niestety, ale... O kurczę, ale to zepsułem. Masakra. Będę musiał nadrabiać niestety w serii finałowej. Ale jest za zieloną linię, także może będzie prowadzenie. Odległość to sto szesnaście metrów. Na szczęście udało mi się wygrać pierwszą serię z tym skokiem, ale było blisko, żeby to się nie udało. dziewięćdziesiąt osiem procent dopnięcia od belki i zobaczmy finałowy skok. Wow! Troszeczkę za późno, ale może być. Spokojnie tutaj sto dwadzieścia trzy około myślę. Zobaczmy, czy zgadłem. <laughs> sto dwadzieścia jeden. No, pomyliłem się trochę. Oczywiście podium, no powiem wam, że z tym nowym kombinezonem czuć różnicę, naprawdę czuć różnicę, także na pewno tutaj polecam nowy sprzęt kupować. No i drugie miejsce, musimy Roberta Johanssona wyprzedzić jeszcze w tym sezonie. Pierwsza nagroda w dzisiejszym odcineczku, ale właśnie sponsor jeszcze, na co by sobie wziąć tego sponsora? No jedynie na hunterki, bo kasy w sumie mam i się kasa zbiera, no to na hunterki sobie wezmę, żeby mieć po prostu lepszego trenera. Kto tu ma najlepszą ofertę? sześć, czternaście konkursów, pięćdziesiąt konkursów, sześć, ee, kurczę, nie wiem. Nie wiem, którego by sobie wziąć. Chyba wezmę tego na czternaście konkursów plus sześć hunterków Alcacel. Podpisujemy sobie umowę ze sponsorem nowym i bierzemy nagrodę. Od środka dzisiaj sobie zaczniemy i zobaczymy, co tutaj będzie. Hunterki także się przydadzą, na pewno te hunterki trenera, tak jak mówiłem sobie, chyba wezmę tego z Japonii za dwieście piętnaście hunterków. Yy, no, zobaczymy.
Kosi Mazaki. Ja nie mogę, serio on się tak nazywa? Kosi Mazaki. <laughs> No dobra, fajna, no. Fajna nazwa jak na trenera. Okej, Lahti K sto szesnaście, drugi puchar kontynentalny. Kwalifikacje oczywiście wygrałem, mam wiatr pod narty, pierwsza seria konkursu, dziewięćdziesiąt trzy procent dopnięcia od belki. Ciekawe, kiedy będzie sto procent. Ja nie wiem, czy kiedykolwiek się to uda. Oj, troszeczkę za późno się wybiłem, ale tylko troszeczkę, na szczęście delikatne problemy w locie i skok w okolice sto dwudziestego trzeciego, czwartego metra. Ja aż piąty, no dobra, no dobra, może być ten skok. Oczywiście pierwsze miejsce po pierwszej serii, no i teraz ten skok to będzie czysta formalność i mam nadzieję, że już obejmę prowadzenie w kontynentalnym, chociaż może się zdarzyć, że... <gasps> Co ja zrobiłem? A za zieloną linię chociaż. Dobra, jest za zieloną linię. Ale to zepsułem, ale na szczęście mimo wszystko udało mi się skoczyć za tą zieloną linię. sto pięć i pół metra. Oczywiście podium, tutaj nowy sponsor widać już na koszulce. No i oczywiście zobaczmy sobie generalkę. Jeszcze brakuje dwadzieścia punktów. Oj, ten Robert Johansson niedobry. I kolejna nagroda w dzisiejszym odcineczku. Prawą stronę sobie weźmiemy i oczywiście diaksy przydadzą się, przydadzą się, bo narty, proszę państwa, kosztują ile? sto dziewięćdziesiąt diaksów potrzebujemy jeszcze nazbierać na nowe narty i będziemy mieli najlepszy sprzęt w grze. A teraz lecimy do Trondheim K dziewięćdziesiąt. O, i już widzę, że tutaj Trondheim K dziewięćdziesiąt jest zrobione z Lahti, ale nie szkodzi. Zobaczmy sobie kawałeczek, ale tylko kawałeczek tej animacji. Zaczynamy Puchar Świata. Mam nadzieję, że forma będzie dobra, ale kurczę rozbieg. Dobra, lecimy. dziewięćdziesiąt sześć metrów, rekord mój osobisty. Mam nadzieję, że on będzie oczywiście pobity. Zaczynamy kwalifikacje i jest silny wiatr pod narty, także rekord może być zagrożony. Dużo oczywiście zależy od wybicia jak zwykle. I wybicie troszeczkę za późno, ale może być, ależ tutaj wysoko lecę, Jezus Maria. sto trzy metry, mamy nowy rekord. Szkoda, że się za późno wybiłem, bo jeszcze bym dalej zaleciał. sto trzy metry mogłem zalecieć spokojnie tam sto pięć, sto sześć metrów, gdybym się wybił idealnie. Ale i tak piękny skok. W ostatnim momencie wylądowałem na dwie nogi, już skok lądowany. No, mamy rekordzik, to mi się podoba. To mi się oczywiście podoba. Oczywiście mam nadzieję, że jeszcze jeden rekordzik zostanie pobity, ale to zależy od warunków.
Kwalifikacje mamy na czternastym miejscu. Także jak widzicie, kombinezon zrobił taką robotę, że mniej więcej tam pięć miejsc yy, do przodu awansujemy. Oj, dziewięćdziesiąt procent zepchnięcia od belki mogło być oczywiście lepiej. No i zobaczmy ten skok. A! Dobrze się wybiłem, dobrze. Rekordu już nie będzie, bo troszeczkę warunków brakuje, ale piękny skok i to wylądowany telemarkiem to będzie dosyć wysoka pozycja jak na mnie. dziewięćdziesiąt dziewięć metrów, bardzo ładny skok. Od sędziów osiemnastka i dziewiętnastka. I zobaczmy, które będzie miejsce. Dziesiątka. No, mamy szansę awansować do dziesiątki w Pucharze Świata. Oczywiście w tym konkursie, nie mówię, że ogólnie. Ale silny wiatr pod narty, kurczę, oby się wybicie udało, to mamy kolejny rekordzik, ale naprawdę już ten rekord będzie dosyć daleki. Aj, nie udało się niestety dobrze wybić skok i tak będzie. Wow! Znowu prawie się, <laughs> prawie się wywaliłem. Zawał, zawał na tej skoczni stoję. dziewięćdziesiąt siedem i pół metra, tak jest. No i mamy noty niestety słabe, bo zabrakło telemarku, no i nie awansuje do dziesiątki, a była szansa. Nie udało się dobrze wybić. Ale szesnaste miejsce to i tak jest dobre miejsce jak na mnie oczywiście. Podium Pius, Paszkę. To powinni już zupdate'ować, bo on już chyba tak dobrze nie skacze jak na początku sezonu. I dwudzieste drugie miejsce w generalce wyprzedzamy Johanna Andre Forfanga w końcu. Bierzemy kolejną nagrodę w dzisiejszym odcineczku. I prawą stronę sobie znowu weźmiemy. Niestety pieniążki dwieście osiemdziesiąt osiem. A teraz lecimy na kolejny Puchar Świata. Zobaczmy sobie kawałek animacji tej skoczni i to już Lahti chyba nie jest. No to nie jest Lahti, inne jest. Ale z czego ta skocznia jest zrobiona, z jakiej? Czy to jest oryginalny Trondheim? Tego nie wiem, by mi musieli pokazać tutaj na progu napis, a go nie widzę. Ski Jumping dwa tysiące... Dobra, nieważne, lecimy. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra, mój rekord osobisty na skoczni małej. Ten rekord został pobity. Także mam nadzieję, że tutaj też uda się go pobić, ale to zależy od warunków. osiemdziesiąt dziewięć procent zepchnięcie od belki, nie za dobrze, ale to tylko kwalifikacje, więc nie muszę jakoś dobrze się odpychać. Dobre wybicie, wyjątkowo. No i ładny skok tutaj w okolicy tej niebieskiej linii, która oznacza właśnie rekord. Także jest możliwe, żeby go pobić. Troszeczkę, gdyby nam tam pod, pod narty podwiało, to by było dobrze. No zobaczymy, jak to będzie. Po kwalifikacjach dwunaste, niezłe dwunaste miejsce jak na mnie.
I mamy delikatny, no nie taki delikatny, dosyć taki silny wiatr pod narty, ale nie najsilniejszy. Rekord już może być z takim wiatrem pobity. Tylko czy się uda dobrze wybić? Nie udało się dobrze wybić. Niestety tutaj zaryzykowałem troszkę. No i mi się to ryzyko nie opłaciło. W ostatnim momencie wylądowałem. Niestety troszeczkę brakło do tej zielonej linii, sto dwadzieścia osiem i pół metra. Ale skok całkiem niezły pomimo tego wybicia. Będzie, myślę, około, stawiałbym osiemnaste, siedemnaste miejsce, że będzie, zobaczmy. O nie, dwudzieste pierwsze. Dobra, ostatnia szansa na pobicie rekordu, ostatnia szansa, żeby jakieś dobre miejsce zająć. Potem mamy w kolejnym odcinku już Nor-Air. A teraz jeszcze będzie skrót kontynentalny. I wow! Piękne wybicie, szkoda, że w pierwszej serii takiego nie było i mamy kolejny rekord, sto trzydzieści jeden metrów. Także zobaczymy sobie oczywiście ten skok w powtórce. Fajnie, fajnie. Udany Puchar Świata, dwa rekordy. To mi się podoba. Tak powinien wyglądać każdy odcinek, ale coraz te rekordy będą lepsze, no bo coraz lepsze są statystyki. Nie wiem, czy trochę nie zepsułem i nie za dużo szedłem w siłę wybicia i gorzej jak teraz nie będę miał tam kilku punktów do czegoś. Mam nadzieję, że tak nie będzie, bo to wtedy się... no nie będę mógł wymaksować skoczka jakby. siedemnaste miejsce. No, może być, troszkę tam awansowałem, można powiedzieć. Pius Paszke znów wygrywa, zadowolony. Chociaż on. <laughs> Dobra. Zobaczmy sobie generalkę, czy coś się zmieniło. Dalej dwudzieste drugie miejsce. No tego jeszcze możemy wyprzedzić. Friderika V. Kolejna nagroda w dzisiejszym odcineczku. O, jaka pula. Weźmiemy sobie lewą stronę i są diaksy. dziewięć diaksów, no ale jeszcze dalej troszkę brakuje. Jest level wbity, także pójdę sobie, w co by sobie tu pójść. Długość lotu może sobie zostawię na potem. Czy w prędkość? Kurczę, ale to... No dobra, idę w prędkość. Idę w prędkość i tak trzeba będzie to wymaksować, proszę państwa. A teraz lecimy na ostatni skrót kontynentalny, no dwa konkursy kontynentalne w sumie. Zobaczmy sobie kawałek animacji oczywiście tej skoczni. Jak zwykle skoczni pięknej. Ciekawe, czy jeszcze będzie właśnie update w tym sezonie, czy już oleją całkowicie. No zobaczymy, zobaczymy. Dobrze, chociaż mamy zaktualizowaną formę tych zawodników. Kwalifikacje oczywiście wygrane i lecimy z pierwszą serią konkursu. dziewięćdziesiąt procent odepchnięcie od belki. Mogło być lepiej, mogło być sto procent, chociaż nie wiem, czy mogło być. <laughs> Łopanie, idealne wybicie. To się rzadko zdarza.
No ale tak czy siak, jakie to by nie było, to raczej w kontynentalnym już będę wygrywał każde zawody. sto dwadzieścia siedem i pół metra. Druga seria konkursu, wygrana to oczywiście powinna być czysta formalność, chyba żebym naprawdę zepsuł wybicie, ale to się zdarzyć raczej nie powinno. Mam nadzieję, że będzie idealne. O, nie najgorzej, pół metra za wcześnie. Zielona linia, patrzcie jak blisko, bardzo daleko. Za tą zieloną linię przeleciałem. I odległość to sto dwadzieścia jeden metrów. Oczywiście pierwsze miejsce, zobaczmy sobie kawałek podium, Barty Gry, Stefan Embacher, już się nauczyłem, i Robert Johansson, miejsce trzecie. W generalce pierwsze miejsce i przewaga, ale nie możemy sobie pominąć kolejnego konkursu. Musimy na niego iść. Przedostatnia już dzisiaj nagroda. I teoretycznie hantelki powinny być po prawej stronie. Czy tak będzie? Tak będzie. Także już jesteśmy naprawdę blisko tego nowego trenera, który się nazywa Koshimazaki. <laughs> Koshimazaki się nazywa. Kurczę, no dobrą nazwę naprawdę dali. Okej, już blisko jesteśmy. Lecimy na kolejny skrót kontynentalny. Ostatnie dwa skoki w Pucharze Kontynentalnym w tym sezonie, proszę Państwa, także miejmy nadzieję, że będą dalekie. dziewięćdziesiąt procent dopnięcie od belki. Takse. Oj, za wcześnie się wybiłem, ale jako że jest kontynentalny, to i tak przelecę dosyć daleko za tą zieloną linię. I zobaczmy odległość, ale fajnie się w tej koszulce lidera skacze. sto dwadzieścia dwa metry. Ostatni skok w Pucharze Kontynentalnym w tym sezonie. dziewięćdziesiąt osiem procent dopnięcie od belki. Fajnie, gdyby ta koszulka lidera też była w Pucharze Świata, ale spokojnie, z biegiem kariery na pewno będzie. Wybicie mogło być lepsze, ale jest i tak gitara. Mamy poza punkt konstrukcyjny. To był ostatni, drodzy widzowie, skok. sto dwadzieścia dwa metry. Rzućmy sobie okiem jeszcze na podium. Robert Johansson drugi, Stefan Embacher trzeci. I generalka, pierwsze miejsce, wygrywamy cały puchar kontynentalny. Ej, to jeszcze podium chyba będzie na kontynentalnym, tak? Tak jest, cały kontynentalny wygrywam, ale na szczęście wygrywam, bo gdybym nie zrobił tych ostatnich konkursów, to bym przegrał. <laughs> Dobra, elegancko to wygląda. Ostatnia dzisiaj nagroda. Prawą stronę sobie zaatakuję i mamy oczywiście trzy diamenciki.
W tym odcinku to było na tyle. W kolejnym odcinku lecimy sobie na Nor-Air, w którym będą tylko trzy skocznie, ale za to dwa razy Vikersund, także polatamy sobie, mam nadzieję, że będą dalekie loty i zbliżamy się do końca sezonu powoli. W tym odcinku to było na tyle. Standardowo przypominam jeszcze raz nowym osobom o zostawieniu subika i pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę zasięgowej. Do usłyszenia, elo!